O Jezus. Dzień dobry, cześć, dobry wieczór. Jakiś komunikat mi się na całą stronę wywalił. Cześć. Zrobimy z ręki. Tak to powinno być. Haha. Załatwiłem dziada. Akwarium ma nowych lokatorów. Po pierwsze, nabyłem drogą zakupu roślinkę, która się nazywa Monte Carlo. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest, ale przykleiłem dziada do lawy. Zobaczę, co z tego wyniknie. Skalary Manacapuru, dwie sztuki, parka, szukają nowego domu. Za to ta druga parka, cześć sucha woda. Za to ta druga parka, która tu jest, o, zaczęła rządzić. Nanaje jakby trochę mniejsze są od Manacapuru, więc no nie mają za dużo do powiedzenia, a ten jeden to właśnie dostaje bęcki chyba od samca. Tak, od samca. Szykującego się do tarła ze swoją samicą, chociaż to jest samica akurat, dziwne, że ją odgania. Rurka od filtra została zanektowana przez drugą parę Manacapuru. No, tradycji musi stać się zadość. Zaryzykowałem i ściągnąłem sobie barwieńce czerwone, młode. Właśnie dwie sztuki tutaj grasują, 10 sztuk kupiłem. Ciekawym jest, kiedy skalary się zorientują, że coś, co się mieści do pyska, się pojawiło. Dzień dobry. Mam nadzieję, że nie zorientują się. Z drugiej strony dbam o to, żeby łobuzy miały co jeść. No i znowu mi się pokazało pół ekranu różnych informacji.
Co za woda? Ultramax, jak słychać, nie słychać, sprawuje się świetnie. Pracuje ciężko i wydajnie. Zabudowałem mu zasys kawałkami lawy, więc zrobiłem dodatkową powierzchnię filtracyjną. Niech sobie na tym roślinki rosną. Będzie dobrze. No a rura od Ultramaxa jest ulubionym miejscem na tarło dla skalarów i dla pielęgnic skośnopręgich. Tutaj normalnie boje o nią się toczą. Czekaj, coś mi mignęło. No tak, nasi uczniowie też się pojawili. No ale może się zarażą akwarystyką, chociaż coś z tego dobrego będzie. Małe barwieńce są wielkości bystrzyków Amandy, ale skoro skalary na Amandy nie polują, no to i one mają szansę się prześlizgnąć. Witam, witam. Korciło mnie, żeby uzupełnić stado neonów czerwonych. Cześć, suche, łapska. I wpuściłem jeszcze czterech nowych gości. Krewetki gabońskie. Ja wiem, że to nie jest biotopowe podejście, ale ja bardzo lubię te zwierzaki. Bardzo mi się podobają. Na razie były maluszki. Takie trochę niemrawe. No ale jak to gabońskie. Raz wpuścisz i zobaczysz przy restarcie zbiornika, jak będziesz uważał.
Chłopaki, nowe rybki paradują wam na środku ekranu. Akurat dwie sztuki, chociaż kupiłem ich 10. Ale pewnie dołączyły do bystrzyków Amandy i tyle je widzieli. Jeden widzę pływa razem z neonami. To są jeszcze młode rybki, jeszcze nie wybarwione. Nie ma o czym mówić. Jeszcze dużo wody musi przepłynąć przez filtry, zanim będzie można o nich w ogóle rozmawiać i się nimi chwalić. Co ona taka blada? Powinna być niebieska. Przynajmniej według podręcznika. Zrobiłem ostrą przecinkę limnofilii, a w poniedziałek tego całego nurzawca, który tutaj jest z przodu, wyrwę, bo kolega prosił, więc nie wytnę, tylko wyrwę. I wszyscy będą zadowoleni, bo i kryptokoryna dostanie miejsce do wzrostu. I krewetki pewnie będą miały co filtrować. A i filterek mechaniczny będzie miał co złapać. Bardzo jestem ciekaw, czy mi się przyjmie ta roślinka Monte Carlo. W sklepie, w którym ją kupowałem, eksperyment kosztował bardzo niedużo, więc z drugiej strony nie wiem, czy to nie była cena dla mnie. Bo nie oszukujmy się, ceny roślin w niektórych sklepach w tej chwili powalają. Pamiętam, że za takie pieniądze kupowałem sobie zwierzęta osiadłe do mojego akwarium morskiego swego czasu. Przynajmniej za te kwoty, za które teraz się kupuje roślinki. To nie jakieś tam super, hiper egzotyczne, tylko nurzawiec, żabienica, taka śmaka, owaka, ale jakaś taka no niezbyt wyrafinowana. No, czy tam innego anubiasa. Że nie wspomnę o kryptokorynach, które są potwornie drogie.
No właśnie, widzę, że się mi zrobiły sadzonki grzybowieńczyka. Trzeba będzie posadzić. Niech sobie rosną w nowym miejscu. Oj, korciło mnie dzisiaj, korciło. No na jesień nie mogłem dogadać, kurczę, szkoda. Zaraz będzie ciemno, trzeba wrzucić zbrojnikom co nieco. O, pani skośnopręga, to jest dla zbrojników. No i na noc dla kirysków coś musi zostać. Te głodomory tutaj wszystko wyczyszczą. Co tu się wyrabia? Nie bierzcie z nich przykładu. Zrobimy odjazd kamery, może lepiej będzie widać. Mam nadzieję, że bałaganu pod akwarium nie widać. No i tak to sobie teraz pływa wszystko. I żeruje. Docelowo zostaną dwie pary skośnopręgich i trzy pary skalarów z towarzyszącą im ekipą czyszczącą w postaci bocji niebiotopowo, kirysków biotopowo No i rybek rozpraszających, takich jak neony właśnie, jak bystrzyki, jak barwieńce. Co prawda w biotopie barwieńców nie ma roślin, ale u mnie w akwarium chciałbym, żeby były. Poza tym ta ryba się świetnie prezentuje na tle roślin. Zwłaszcza jak już nabierze kolorków. A powinna nabrać już niedługo. Rośnie do 4,5 cm, czyli nie obciąży za bardzo zbiornika ta cała dziesiątka. Chociaż pewnie jak znam życie jakiś się wykruszy. Choć były w dobrej formie, jakie brałem. No i starałem się nie umęczyć ich za bardzo drogą. Aklimatyzacja przebiegła poprawnie, bez problemu. Kropelkowo. Chociaż czy skalary jakiegoś nie capnęły przy okazji wpuszczania? Nie widziałem. Może dlatego, że światło wygasiłem. Dobra, wszyscy się rozeszli, nikt o nic nie pyta. Będę uciekał. Dobrej nocy wszystkim życzę. Jak to się wyłączało? Hop. Aj, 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 aj. Okej.